Wewnętrzne wybory w Polsce 2050, które miały wyłonić nowego lidera ugrupowania, zakończyły się w atmosferze chaosu i poważnych wątpliwości. Druga tura głosowania została w całości unieważniona, a sprawa, jak zapowiada kierownictwo partii, trafi poza jej struktury. Polska 2050 zamierza złożyć zawiadomienie do Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego. W poniedziałek 12 stycznia odbyła się druga tura wyborów na przewodniczącego Polski 2050. O stanowisko rywalizowały dwie czołowe polityczki ugrupowania: Katarzyna Pełczyńska-Nałęcz oraz Paulina Hennig-Kloska. Głosowanie, zgodnie z przyjętym wcześniej regulaminem, przeprowadzono wyłącznie w formie internetowej. Według harmonogramu system wyborczy miał pozostać aktywny do godziny 22. Tymczasem po północy pojawił się niespodziewany komunikat o przerwaniu głosowania. Poseł Marcin Skonieczka poinformował w mediach społecznościowych o nieprzewidzianych problemach technicznych, które, jak zaznaczył, były niezależne od Krajowej Komisji Wyborczej działającej w strukturach partii. Awaria systemu doprowadziła do przedwczesnego zamknięcia głosowania, a w konsekwencji do decyzji o unieważnieniu całej drugiej tury wyborów. Oznacza to, że żaden z oddanych głosów nie został uznany za wiążący, a proces wyborczy musi zostać powtórzony lub przeprowadzony w innej formie. Sprawa szybko nabrała poważniejszego wymiaru. Jak ustalił dziennikarz portalu TVN24 Patryk Michalski, kierownictwo Polski 2050 zdecydowało o skierowaniu zawiadomienia do Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego. Informację tę potwierdził skarbnik partii Łukasz Osmalak. Zawiadomienie ma dotyczyć nieprawidłowości związanych z przebiegiem internetowego głosowania. Na obecnym etapie nie ujawniono, czy istnieje podejrzenie ingerencji z zewnątrz, błędów systemowych czy zaniedbań organizacyjnych. Nie podano również terminu ponownego głosowania ani szczegółowych informacji o dalszych krokach partii. Sytuacja ta rodzi pytania nie tylko o przyszłość przywództwa w Polsce 2050, ale także o bezpieczeństwo i wiarygodność internetowych procedur wyborczych w życiu politycznym. W czasach, gdy coraz więcej procesów przenosi się do sieci, każda awaria, szczególnie w tak newralgicznym momencie, może mieć poważne konsekwencje wizerunkowe i organizacyjne. Dodam, że to wydarzenie pokazuje, jak delikatnym narzędziem jest głosowanie online, zwłaszcza gdy dotyczy kluczowych decyzji politycznych. Nawet jeśli problem miał wyłącznie charakter techniczny, brak transparentności i nagłe przerwanie procesu wyborczego mogą podkopać zaufanie członków partii i opinii publicznej. Teraz kluczowe będzie to, czy i w jaki sposób Polska 2050 odbuduje wiarygodność całej procedury. Jeśli chcesz być na bieżąco z najważniejszymi wydarzeniami politycznymi i analizami bez zbędnych emocji, zostaw subskrypcję, kliknij dzwoneczek i zostań z nami na dłużej.